Dzień dobry, ja jestem Jakub, a to jest kolejny odcinek. Tym razem wam pokażę mojego kotka Filemona. Przywitaj się. Gdzie, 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 gdzie? Mój kotek właśnie zrobił sobie drzemkę. Nie przeszkadzajmy mu. Oj, oj, co się stało? Co się stało? Cześć. Miau. No co się stało? To było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę. Mówi dla was Kuba i na razie. Do następnych filmików.